Ramy, coś takiego, tak?
Jest kefidża. W sensie ta szmata, którą możesz założyć na...
Ale nie, chodzi o bandamy te, tak, ale mi chodzi, kurwa, no, źle powiedziałem, bandamy, opaski takie jakby.
Na razie czysto.
Na ramię.
Mm.
Czy jakieś naszywki, chuj wie, no co, coś.
Schody czysto.
Opaski były lepsze, miałbyś po prostu kolory. Cztery kolory akurat na skład byłoby zajebiście.
Okej, obstawiam drzwi, przebieg dalej, biegnij dalej, obstawiam drzwi.
O.
Dawaj, Peper, przełaź.
Idziemy po schodach.
Tak.
Tak.
Dobra.
Czekajcie, poczekajcie, tylko zobaczę, czy tam nie ma czegoś daleko.
Kontakt daleko zdjęty.
Dobra.
Nie, na daleki nie ma kontaktu.
Uwaga.
Uwaga, drzwi się otwierają. O, rybki powiedziały dobranoc.
No i pięknie. Pamiętajcie, wchodzimy na czwarte.
Pilnuj, pilnuj, Pepe, pilnujmy drugie piętro, bo chłopaki przejdą.
Nie wchodź tu, nie wchodź tu, nie wchodź tu. Okej,
My tutaj obstawmy drugie piętro, w razie czego.
przechodzę.
Dobra, przechodzimy, przechodzimy, przechodzimy.
Przechodźcie, przechodźcie.
Uwaga.
Super.
Ostatni przeszedł.
Jesteśmy. Czysto. Nikt nie wychodzi. Jak najszybciej idź na czwarte, jak najszybciej Plas na czwarte.
Okej, trzecie macie otwarte drzwi.
Mój granat na pokładzie.
Dobra, poczekaj, wejdziemy na crossa, wejdziemy na crossa.
Dawaj, załącza na trzecie.
Idziemy na trzecie.
Otworzę drzwi, a ty patrz tam.
Wy wleźliście na trzecie?
Wchodzimy na czwarte.
Dobra, bo drzwi od trzeciego są otwarte.
Otwieram drzwi.
Dawaj.
Czysto?
Plecy, uważaj! Padłem! -1.
Dobra, crossem, Plas, crossem, crossem.
Okej, dobra, jestem.
Ja w lewo, ty w prawo.
Dobra, Peper, właź tam do środka, ja ci będę mówił co i jak, gdzie i kiedy.
Okej, gotowy.
Ja muszę przeładować.
Uważaj, biegnie do ciebie facet.
Z przodu?
Czysto, cały korytarz czysto do mnie.
Wychodzi.
U mnie też.
Zaraz wyjdzie. Dobra, dostał.
Obstawiam korytarz, chodź. Kontakt.
Na korytarzu jest jeden, na głównym korytarzu dwóch jest, raczej przepraszam.
Na korytarz jeden. Dobra, wchodzimy na razie do pomieszczenia.
Zaraz zejdą, patrzcie przez okno, oni zaraz zejdą po schodach. Prawdopodobnie może będziesz miał ich w zasięgu. Dobra, to weź tam Peper na wyżej, bo widzę, nie mają zamiaru cipy ruszyć, kurwa, z tych schodów. No to kurwa
Ale oni są na tych schodach tutaj na czwartym, tak?
Nie, na wewnętrznych schodach, wewnątrz. Na wewnętrznych schodach, tak, teraz u chłopaków na czwartym mogą być.
Aha, wewnątrz.
Jeden z pompką, drugi z automatem.
Dobra.
To uważajcie.
Patrz na schody, idź dalej, idź Plas.
Kolo, masz tam na półpiętrze, masz... Kejlo, masz kurwa na półpiętrze, masz kurwa faceta z pompką.
Do góry?
Na dół.
Na dół.
Idę na niego.
Plas, uważaj.
Zdjęty.
Dobra, wyeliminowany.
Super.
A to możemy się połączyć, jak nas trójka została.
Tak, to się połącz, połącz się z ten... Saligios, kurwa, z Peperem.
Dobra, ja idę, idę.
Dostał. <clears throat> Dostał Plas. Czy w ogóle mnie słyszysz?
Tak, tak, tak.
Jesteście na czwartym.
Tak, o, chłopaki są na czwartym, czyszczą.
Dobra, dochodzę.
Zostań na trzecim, zostań na trzecim, bo musisz przeszukać całe piętro, bo piętro nie zostało przetrzepane.
Plas jesteś?
Wchodzę na
Jestem.
Dobra, -1.
trzecie.
Dalej chodź. Za mną.
Dobra, Saliga jest na trzecim.
Widzę czyjś laserowy.
To mój, to mój.
Na krzyż, na krzyż, na krzyż.
Dzień dobry.
Przełaź. Dalej idziemy. Raz. Idę w lewo, ty w prawo.
Tu powinniśmy jeszcze jak policja drzeć cipy. Gleba, kurwa, gleba!
Policja.
Robisz dużo hałasu.
Uwaga, kontakt na wprost.
Co?
Otwarte drzwi.
Dobra, wyłazimy.
Aha, to ty? Dobra.
To ja, to ja.
Ja idę w lewo, ty w prawo.
On tak na wprost, kurwa, już chciał walić w Saligę.
Na tempie, na tempie.
Czysto.
No nie, widziałem po czapce, wiesz?
Znaczy nie, ja robię za dużo hałasu może po prostu, wiesz, dlatego.
Tak.
Kto
Tutaj nikogo, niczego już nie ma.
Idziemy.
jest na czwartym piętrze?
Dobra, ja idę tutaj. Idziemy na czwarte?
Bo są kroki słyszę.
Czysto.
Tutaj też kurwa już.
Dobra, ja idę tutaj zobaczyć.
Znaleźliście tę walizkę, czy nie?
Jestem za tobą.
Na razie nie.
A ona jest gdzie?
Otwarte drzwi.
Aha.
Wchodzimy w te drzwi otwarte. W te drzwi otwarte.
Podane.
Przełaź na krosa.
Czekaj, coś tu biega. Dobra. Chyba.
Chodzę. Mam intela, mam intela. Obstawiaj mnie.
No ale tak to nie rób.
Jesteście na czwartym?
Tak.
Dobra.
Tak, oni są na czwartym, znaleźli już. Rescue powinno być już czyste. A jeszcze to
No Sagile, ja bym ci w łeb strzelił.
nie pierwszy raz.
Gdzie mamy wyjście?
Dziób.
No na drugiej stronie statku, no w sensie. Tak?
Tak, dziób.
Tak, jup. Tam już nie powinno być nikogo.
Dobra, Plas, idziemy dalej.
Do tych schodów tutaj? Blisko?
Na schody, na schody, na schody. Obstawiam ci dupę.
Super.
Dobra.
No faktycznie nikogo nie ma. Wychodź.
To co jest przed nami? Ktoś nas tak.
Ja jestem.
Ktoś tam biegnie.
To ja.
Kto biegnie na dziób?
Dobra, Plas.
To ja.
Idziemy na dół.
Jestem.
Za mną.
Gdzie jest ten extraction na dziobie?
Tak.
Na drzewie.
Zielony dym.
Na ziobie.
Dobra.
Największa aktywność jest na mostku jeszcze w dalszym ciągu.
To
Macie, to ja wiem, ale mówię, wiesz, WLW, żeby ktoś was nie stargetował.
z pleców. No.
Dobra.
To ja będę szedł ostatni, będę
Jeden...
Jak nie ma nikogo, pójść tam.
patrzył.
Nie ma nikogo, bo podbiegamy szybko.
Na chwilę obecną...
Bieg, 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 bieg.
Na kontrolu.
O, jeden patrzy się w oknie, jeden w oknie jest.
Na kontrolu.
Biegnij, kontrol.
Na ciebie jest czysto.
Kelo, musisz wstać z kucaków.
Ja wiem, tylko że przede mną ktoś jest, nie wiem kto.
Sali padł?
Czarny hełmie.
Nie.
Gomez chyba.
Nie no, ja padłem, ale patrzę, w trzech biegniecie.
Pepper.
A, tu, kurwa.
Ja jestem już na dziobie, to jest wyczyszczone.
Dobra, tu jest czysto. Dobra, leć, bieg, Plas, biegnij.
No to pizda. Rakieta.
Granatujemy cały dziób.
Nie, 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 nie.
Nie, już jest czysto, tu nikogo nie ma.
Oto, a tam Pepper z sali gepa.
Wyzabijane wszystko.
Co? O kurwa!
No.
Wróg! <laughs>
Tak.
Specjalnie kurwa najpierw tu przyszedłem, żeby ich wyczyścić.
I granat pod nogi.
Dobrze.
No okej.